Jednakowe sukienki. Żyły kiedyś dwie biedne dziewczynki, sieroty. Jedna z nich tułała się od ludzi do ludzi, druga trafiła pod opiekę zamożnej pani, u której miała dużo lepsze warunki niż siostra. Któregoś dnia ta pani powiedziała do dziewczynki: Drogie dziecko, ponieważ jesteś tak pobożna, posłuszna, pilna i dobra, to w nagrodę kupię ci nową niebieską sukienkę, taką, jaką lubisz najbardziej. Dziewczynka czule podziękowała swojej opiekunce i dodała: Mam już dużo sukienek, ale moja siostra, która nie mieszka w tak dobrym domu jak ja, ma ich bardzo mało, a większość z nich jest już stara i znoszona. Czy mogłabym tę nową sukienkę podarować siostrze? Ona mnie tak bardzo kocha, a jak byłam chora, szybko przybiegła do mnie i pilnowała mnie cały dzień i noc. Kochane ty dziecko, odpowiedziała pani. Idź po swoją siostrę i przyprowadź ją do mnie. Kupię wam obojgu jednakowe sukienki, dlatego że darzycie się jednakową miłością.